No tak naprawdę cieszymy się w tym momencie, że możemy wrócić w jakiś tam sposób do gry, że turnieje zostają wznowione. Zagraliśmy ostatnio Puchar Polski, zostały jeszcze Mistrzostwa Polski, w których niestety w tym roku nie wystąpimy. Miejmy nadzieję, że najbliższy czas udowodni, że rugby może wrócić do normy, że wszystkie turnieje mogą być rozgrywane. Będzie to dla nas bezpieczne i także dla osób, które będą w tym środowisku gdzieś się obracały. Nasze przygotowania przebiegały w, tak naprawdę w bardzo normalny sposób. Pierwsze treningi gdzieś tam traktowaliśmy bardzo ostrożnie, bez większego kontaktu. No później wraz z biegiem czasu i znoszeniem obostrzeń mogliśmy wrócić do normalnej gry, do normalnego kontaktu z szarżą, z młynami dyktowanymi i z całym przygotowaniem motorycznym, jak i fizycznym.
No, myślę, że według mnie nie, nie przygotowaliśmy się na sto procent. Za krótki był to czas, szczególnie było to widać, jeśli chodzi o naszą grę w kontakcie, grę w obronie. Wiele osób pode-, przyszło na turniej z kanapy, jak to się mówi. Myślę, że gdyby były dłuższe przygotowania, turniej wyszedłby nam lepiej, ale jednak no, brązowy medal, trzecie miejsce jest satysfakcjonującym wynikiem.
Tak naprawdę cieszymy się, że turnieje mogły wrócić do normalnej, do normalnych rozgrywek i fajnie, że udało się zorganizować jeszcze na koniec sezonu, w tym w miarę okresie przedwakacyjnym, ostatnie dwa turnieje. Czy trzecie miejsce jest jakąś porażką? I tak, i nie. Wróciliśmy po dosyć dłuższej przerwie. Nie trenowaliśmy w tym okresie też zbyt wiele, więc każdy wynik, który gwarantował nam medal, był dla nas w miarę satysfakcjonujący. Cieszymy się, że udało się nam wygrać to trzecie miejsce. Wierzymy, że gdyby przygotowania były ciut dłuższe, udałoby się trenować też w trochę liczniejszym gronie. Udałoby nam się też wywalczyć wyższe miejsce. Wyszło jak wyszło, nie ma co rozpaczać już.
Tak naprawdę te turnieje nie, nie układają się, nie, my nie układamy tabeli, ani nie układamy, z jakimi zespołami będziemy grali. Uważam, że każdy przeciwnik posiada jakieś umiejętności i z każdym można przegrać, czy to będzie taka czy inna drużyna. Jeżeli chodzi o półfinał, no bardzo żałujemy tego półfinału z tego względu, że większość meczy tak naprawdę z Kaskadą zazwyczaj udaje nam się wygrywać. Przyszedł w końcu taki dzień, że przegraliśmy ten mecz. Można to winić nasze też delikatnie przygotowanie w tym momencie. No, nie dołożyliśmy na pewno stu procent tego, co mogliśmy, ale jest to tylko dla nas mobilizacja, żeby składać się teraz w większy skład, żeby trenować w większej ilości osób i z większym zaangażowaniem i sięgać po wyższe cele i te drużyny, które kiedyś były dla nas e, drużynami, z którymi wygrywaliśmy, żeby ponownie tak było.
Według mnie ma sens, powinniśmy grać jak najwięcej. Każdy mecz, każdy turniej to jest doświadczenie, jest ogranie, obicie się, także według mnie oczywiście powinny się te turnieje odbywać. Jednak realna gra jest realną grą, no, różni się znacząco od gry tre- na treningach, także według mnie mimo wszystko powinniśmy grać niezależnie od przygotowań.
Tak naprawdę po takiej dłuższej przerwie każdy sparring, każda możliwość zagrania jakiejś tam formy meczowej jest dla nas w jakiś sposób budująca, z tego względu, że człowiek odnajduje te stare przyzwyczajenia, nawyk gry. Cieszymy się, że mogliśmy razem ze Spartą też wystąpić w meczach ich sparingowych rozgrywanych na plekach czy, czy na boiskach otwartych, kiedy już była taka możliwość. Dla nas tak naprawdę każda możliwość gry jest dobra.
Przekonamy się.
Czy gotowa, czas pokaże. Miejmy nadzieję, że Sparta razem z nami w składzie będzie gotowa na debiut w Ekstralidze, że nie będziemy Beniaminkiem, który, na którym zespoły, które na co dzień grają w Ekstralidze, występują tam od lat, będą tylko nabijały punkty i uda się tak pozytywnie zaskoczyć i wygrać kilka meczów w nadchodzącym sezonie, a przede wszystkim wygrać najbliższy mecz z Białymstokiem, który odbędzie się teraz w niedzielę piątego lipca i przy, przypieczętować tak naprawdę ta, cały ten sezon, gdzie graliśmy, gdzie wygrywaliśmy, postawić taką wisienkę na torcie, wygrać ostatni mecz i ze spokojną głową myśleć i patrzeć, e, o, myśleć o Ekstralidze.
Pozytywnie zaskoczyć. Myślę, myślę, że chłopacy wyciągają, wyciągają wnioski. Trener Włodarek analizuje każdy mecz, chłopacy zbierają się na wspólne analizy. Na pewno są bardzo zaangażowani w to, co robią. Zależy im na wygraniu tego finału, zależy im na jak najlepszym pokazaniu się w pierwszej, w Ekstralidze. Do tego obecnie trenują razem z trenerem Pitem z R P A, który jest trenerem Młyna i naprawdę widać, widać poprawę gry Młyna po, po tych treningach, że myślę, że wszystko zmierza w jak najlepszym kierunku. Tak jak Patryk mówił, przekonamy się w najbliższym czasie.
Tak naprawdę kadra szkoleniowa głównie opiera się na trenerze, trenerze Bartoszu Włodarku. Teraz ma możliwość pracowania właśnie z trenerem z R P A, który zajmuje się głównie formacją młyna. Jak dla mnie jest to ciekawa odmiana, dlatego że uważam, że w ostatnich meczach znacznie została poprawiona gra młyna, co widać między innymi w stałych fragmentach gry, gry, a także w grze otwartej. Uważam, że gra została przede wszystkim ustabilizowana, jest poukładana. Każdy zawodnik dostał swoje zadania, które zaczął realizować, co przyniosło wymierny efekt w postaci lepszej gry młyna i ich, jego pewniejszej pozycji.
Ciężko w tym momencie tak naprawdę ocenić, czy e, gra ataku, czy gra młyna, która jest, e, kto jest lepszy. Tak naprawdę uważam, że w tym momencie cały zespół powinien grać na równym poziomie, bo jeżeli mamy równy młyn i równy atak, to wtedy e, ta gra jest o wiele płynniejsza, jest e, bardziej spójna. Przez to też mecze łatwiej się wygrywa i łatwiej też dochodzić do jakichś wyższych wyników tak naprawdę, a w chwili obecnej ciężko będzie wypatrywać już coraz słabszych meczy, każdy przeciwnik będzie coraz bardziej wymagający i tak należy, wydaje mi się, na to patrzeć w tym momencie.
Innej, nie tyle co w innej drużynie, ale w innej odmianie. Jednak specyfika gry w rugby siedem jest, no, to są praktycznie dwie odmienne dyscypliny. No i jednak te nawyki siódemkowe gdzieś na początku się pojawiały, no i nie za bardzo pasowały do gry w rugby piętnastoosobowym, ale myślę, że z czasem, z wieloma meczami przestawiliśmy się na grę w piętnastki i myślę, że ma to.
Potrafimy się zaadoptować w tym momencie do gry w warunkach siedmioosobowych i w warunkach piętnastoosobowych, co też wydaje mi się, że ma przełożenie w tym, że dosyć często z Sebastianem występujemy jako zawodnicy, czy to pierwszego składu, czy jako zmiennicy, którzy wchodzą gdzieś tam w drugiej połowie i także mają wymierny wpływ na to, co się dzieje w grze, a także na później zdobycz punktową. No tak naprawdę nasze występy gdzieś tam zaczynaliśmy od gry piętnastkowej, więc każdy z nas swoją przygodę z rugby zaczynał od piętnastoosobowego, później ta dyscyplina została przekształcona w naszym przypadku na rugby siedmioosobowe, więc każdy gdzieś tam pamięta jakieś swoje początki z piętnastkami i myślę, że to też sporo ułatwiło nam, jeżeli chodzi o przejście z Tytana Gniezno, gdzie gramy w siódemki, do Sparty Jarocin, gdzie gramy piętnastki. I dodatkowo też trener, który uważam, że bierze pod uwagę to, że jesteśmy zawodnikami siedmioosobowymi i do, taktykę dostosowuje tak, tak, żebyśmy my mogli jak najwięcej pokazać od siebie, a także jednocześnie dać to drużynie i co przekłada się dalej na zwycięstwo.
Nie rozmawialiśmy o tym z trenerem. Jedynie co wiemy, to to, że jest bardzo, jest pełna, będzie pełny skład, pełna obsada, no i miejsce w, skład, w pierwszym składzie będzie trzeba sobie wywalczyć.
Miejmy nadzieję, że uda nam się wystąpić w pierwszym składzie. Każdy z nas na to liczy tak naprawdę, po to trenujemy, gdzieś tam angażujemy się w te, w te mecze, żeby właśnie w tym finałowym mieć możliwość wystąpić w pierwszym składzie przy publiczności, która miejmy nadzieję też dopisze, i zagrać ten finałowy mecz i zakończyć tak naprawdę ligę z, na pierwszym miejscu ze złotym medalem na szyi.